Cześć, witam w Australii na Dziko w specjalnym odcinku. Jak widzicie, kanał się rozwija, osiągnęliśmy 1000 subskrybentów 2 tygodnie temu. Jak obiecałem, wybiorę się nad wodę na rybki i przy okazji opowiem troszkę o sobie, bo zadawaliście przez rok pytania o to, jak się tu w ogóle znalazłem w Australii, a czym się zajmuję i tak dalej. Wybrałem się tutaj dzisiaj z siecią, bo nie mam przynęty. Musimy złapać ją na wstępie. Jest przypływ nie za wysoki, ale dalej fajna pora dnia na rzucenie wędki. Teraz drapieżne ryby będą przypływać do brzegu w pogoni za narybkiem, także jest szansa coś fajnego złapać. Wschód słońca 10 minut temu. Słońce niestety jest za chmurą. A, jest zimno. Ja się aż trzęsę, powiem wam. Pewnie mamy z 14 stopni, także trzeba się zabrać do roboty, trochę rozgrzać. To jest 9-stopowa sieć, którą można kupić w każdym sklepie wędkarskim. A oszczędza kupę kasy, wiecie, bo przynęta jest bardzo droga, a taka sieć kosztuje $100. Przynęta zwraca się po 10 wyjściach na ryby, bo każdy woreczek krewetek czy kałamarnic, czy nawet małych rybek kosztuje $10 obecnie. A do tego kupa zabawy. Kocham rzucać siecią, patrzeć, co się złapie. Także jedziemy z tym koksem. Wow, płaszczka. Wow, widziałem wielkiego stingraya, czyli płaszczkę, pewnie metrowa. Także one tu pływają tam na dole, poza betonem, schodami. Jest muł i piasek. One tutaj podpływają, wygrzebują jabis czy jakieś kraby, a tak żerują te płaszczki. Ok, wyciągamy sieć. Zobaczymy, czy coś się złapało. O, chyba jest jakaś rybka. Coś mamy. Ok, mamy przynętę. Dobrze. <laughs> Złapaliśmy dużo toksycznych, trujących rozdymek. Je trzeba jak najszybciej wypuścić. A do tego parę ryb, które można rzucić na haczyk. Tak jak to. To jest glass perch, który nie ma wymiaru ochronnego. A tutaj jest drugi, proszę. Tu mamy whitingi, które mają wymiar ochronny, je trzeba wypuścić.
Okej, ryba na haku. Rzucamy. Kij się moczy w wodzie. Wreszcie mam czas trochę na gadanie. Także, a przyjechałem tu w 2004 roku, 20 lat temu. Co mnie ciągnęło? Właśnie to, wędkarstwo, natura. Zawsze myślałem o wyjeździe do jakiegoś egzotycznego kraju, a po oglądaniu, a szczególnie Łowcy Krokodyli na Discovery Channel i paru programów wędkarskich stwierdziłem, że Australia to jest ten kraj. Zacząłem się interesować, wykupiłem sobie wizę na naukę angielskiego w zasadzie na 6 miesięcy i tak tu przyjechałem. Bardzo szybko wiedziałem, że chcę tutaj zostać. Wizą nie jest łatwo, także wyczaiłem, że był tani kurs kung fu, który dał przedłużenie wizy na 9 miesięcy. Co dałoby mi dość czasu, żeby wymyślić jakiś sposób na pozostanie. Już pod koniec tego kursu, po roku czasu, wiedziałem, że jedynym sposobem jest w zasadzie zrobić studia wyższe. Miałem wtedy inżyniera z Polski. Jest ryba, popatrzcie. Ciekawe, co mamy. Patrzcie, pierwsza ryba. Pewnie jakiś mały brymek. Dokończę moją historię później. O, jest, mały brym. Tak? O nie! Wow! Taila! Mówiłem o programach wędkarskich. Właśnie takie ryby w nich łowili. Pięknie się zahaczyła. Patrzcie. Ona wraca do wody. Dam jej buźki. Wracając do Australii i studiowania, a jak mówiłem, 9 miesięcy robiłem kung fu. W tym czasie już wiedziałem, że trzeba zmienić podejście. Musiałem iść na studia wyższe, nie miałem pieniędzy. Taki kurs kosztował gdzieś 40 tysięcy dolarów. Oczywiście jako nierezydentowi, nie obywatelowi nie przysługiwały żadne pieniądze z rządu, trzeba było sobie za niego opłacić. Polska już była wtedy w Unii Europejskiej w 2006 roku. Wróciłem z Australii do Europy. No i co? W 2006 roku wyjechałem do Szkocji, gdzie siedziałem cały rok w Edynburgu i zasuwałem. Tylko po to, żeby oszczędzić właśnie na studia. Po roku czasu byłem w stanie oszczędzić pewnie z 20 tysięcy dolarów, a opłacić sobie A w 2007 roku studia, pierwszy semestr, dostać wizę studencką na 2,5 roku i przyjechać ponownie. A wiedziałem, że pieniędzy mi braknie do końca studiów, ale tata i mama powiedzieli, że się nie martwił, że mi pożyczą. Także dzięki rodzicom jestem tutaj. Studia ukończyłem w 2009 roku. 3 miesiące później aplikowałem o PR-a samemu bez użycia agenta, bo to było w miarę proste. W 2010 roku już miałem citizenship. I od tamtej pory nikt nie jest w stanie wykopać mnie z tego kraju. Czemu tu przyjechałem? A słuchajcie, widzicie, co robię na kanale. Przyroda to była moja pasja. Mój tata jest leśnikiem z zawodu, ale również myśliwym. Całą młodość, jak mogłem, spędzałem w lesie. Na nagonkach, chodziłem z nim na polowania, na ambony, chodziłem z moim starszym bratem, którego serdecznie pozdrawiam, Kacprem, na ryby. Nasz dziadek zafascynował nas wędkarstwem, a mój brat do dzisiaj łowi. Fascynowałem się przyrodą. Myślałem o wyjeździe do Ameryki od maleńkości. Zawsze mnie ciągnęło gdzieś za granicę. Ale Australia wydała się lepszym. O, jest! Następna ryba. Nie, kurde, straciłem ją, wiecie. Je. O, coś pięknie wzięło. Australia zawsze się wydawała bardzo fajną opcją na wyjazd. A szczególnie po tym, jak oglądałem Łowcę Krokodyli, który pochodził z Sunshine Coast, tutaj a godzinę jazdy stąd, ma swoje zoo, gdzie zresztą was zabiorę w lipcu na jeden odcinek, żeby wam pokazać, jak wygląda jego dom. Co teraz robię? Jestem księgowym, pracuję w zawodzie od ukończenia studiów, a mam trójkę dzieci, bardzo mało czasu, szczerze. To, że w ogóle kręcę. O! Znowu misnąłem takie brańsko, cholera jasna. Kurde, jak mi coś ściągnęło przynętę, to będę musiał rzucać znowu siecią. Popatrzcie. O! Popatrzcie na to. Źle zaczepiłem haczyk. Coś zaatakowało tą rybę od dołu. Widzicie? Odgryzło głowę. Wow. Rzucamy jeszcze raz. Tam są piękne, drapieżne ryby w tym creeku, wiecie? Wow. No i tak, żyję tu sobie 20 lat. Za Polską oczywiście mi się tęskni, ale jak już się człowiek założy rodzinę, ustabilizuje to, to się zmienia, wiecie? Do Polski pewnie jeździmy raz na 5-6 lat, a kocham wracać do ojczyzny. Czuję się dalej Polakiem, jak najbardziej.
No i co? Tyle. To jest krótka historia. Wiecie, wolałbym się zająć tak naprawdę rybami, jak gadać o sobie. Także skupmy się może na tych braniach, wiecie, żebym wyciągnął coś dużego, wam pokazał. Ale to pięknie. Coraz więcej katamaranów spływa się na zimę. Następny stanął. Tam z tyłu widać dużo łodzi. Stoją tu cały rok, a raz do roku na święta Bożego Narodzenia jest tutaj rejs. Tu się zaczyna i płyną do Gladstone, a 600 km na północ. Fajne miejsce, naprawdę. Widzicie, jak dacie taki rotacyjny ruch przy rzucie, sieć się pięknie rozkłada. 9 stóp, czyli 3 metry średnicy. Duża szansa coś złapać, prawda? Okej, wyciągamy. Trochę przynęty będzie. Wow! To mamy toadfish. One <laughs> fajnie skrzeczą. Ale fajna rybka, popatrzcie. Ach, nie potrzebujemy tej ryby, wiecie, mamy dość. Czyli zachowamy sobie te dwie, bo są mniejsze. To można pokroić na pół. Tą całą na haczyk. I to wszystko. Już nie trzeba więcej łowić, ale widzicie, 4 rzuty siecią. Ile ryb się udało złapać, prawda? Ale to ślisko. Nie wpadnij. Okej, to może sobie żyć. A to zaczepiamy na hak. To jest woda morska i ona wchodzi dobre 4 km do tego kryku. I w nim o dziwo jest dużo rekinów, bull sharks. I to są dość spore, także kiedyś się mam w planie wybrać na rekina właśnie z znajomym, który ma w tym wprawę. Kolejne branie, popatrzcie, tym razem ryba zaatakowała dupę, odgryzła pół. Ale jaja. Przegapiłem. Ach.
O, właśnie coś się zaczepiło.
Could be breakfast?
Just missed it.
That's our type of fishing too.
<laughs> Ulubioną przynętą są yabbies, ale nie mam do nich dostępu tutaj, także zadowalam się tą siecią. Jak widzicie, brań miałem może 10, może 12. Ryby, jakie tutaj można złapać. Widzieliście taila? Piękna ryba sportowa. Można złapać snapa, można złapać bream, flathead, można złapać whiting, można złapać pike eel. Można tu złapać rekina. O dziwo, bull shark. Nie o tej porze, bo one na nie się zasadza na noc, ale są w tym strumyku, jak w każdej innej rzece w okolicach Brisbane. W ogóle Brisbane River jest znana z tego, że macie wielką populację, jedną z największych tych żarłaczy tępogłowych, bull sharks. Tak samo kanały na Gold Coast czy tutaj w okolicy. I właśnie z kolegą planujemy wyprawę na rekina, nocną wyprawę, ale musi być sprzyjający przypływ, musi być high tide, czyli przypływ, a zaraz o zmierzchu, czyli takich dni w miesiącu nie ma dużo, żeby wypadły na weekend, kiedy można się wybrać. Także to zrobimy. Rekiny można brać do metra długości, ponad metr są już chronione, ale to mogło być fajna przygoda, fajny materiał na film, prawda? Pokazać Wam prawdziwego rekina wyciągniętego tutaj z wody w okolicy. No i tyle. Będę się żegnał, bo nie ma już żadnej akcji. Muszę się zwijać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Czołem.